No. Ups, to się wytnie.
Zabił go! Hej, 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 witajcie bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji z SSO. Moi drodzy, dzisiaj bardzo długo oczekiwane nowe magiczne konie jesienne. Ja już jadę, żeby je kupić. Jak zawsze kupię oba oczywiście. I być może coś jeszcze ekstra, ale co do tego to jeszcze muszę się zastanowić. Mianowicie co do dwóch lisków, które są razem z nimi wypuszczone. I teraz tak, tutaj mamy pierwszego z tych koni, to jest Antea, tak? Chyba? Czy... Nie, to jest Hemer? Chwileczkę, jak ona się nazywa? Uno momento, no nawet tutaj nie napisali w ogłoszeniu. Słuchajcie, to jest, zaraz wam powiem, Hemera. To jest Hemera, tak ona wygląda. Powiem wam tak szczerze, że gdyby nie te różowe elementy, gdyby nie to, to powiem wam szczerze, że byłby to mój ulubiony koń z tych dwóch, tak? Ale ten róż wszystko psuje, naprawdę wszystko psuje. Poza tym jeszcze jedna rzecz w tym koniu mi nie odpowiada, ponieważ one są robione na modelu Haflingerów, a to jest kolejny kasztan. Mamy 7 kasztanów Haflingerów i to jest 8. kasztan Haflinger. No nie, no po prostu no nie. I dlatego no niestety nie jest to mój najukochańszy koń. Chciałabym, żeby zrobili trochę w innych kolorach tego konia. Zobaczmy, jak on wygląda bez magicznej tej powłoczki. I czy mi się wydaje... Tak jest, słuchajcie, widzicie tutaj ten mały szczególik, który dodano na tym magicznym koniu? Ja już na swoim Discordzie jakiś czas temu mówiłam, że one mi bardzo przypominają tak zwane takie fae z legend angielskich, czyli to są takie ala elfy z wróżkowymi wróżki, elfy, coś pomiędzy tym. I słuchajcie, jest taka legenda, że właśnie takie kołtuny, które często pojawiają się w końskich grzywach, są plecione właśnie przez te fae. I widzę, że oni coś takiego tutaj dodali. Właśnie taki pleciony kołtun.
I taka legenda, wiecie, stara, że właśnie te fae, one je plotą tym koniom i to jest bardzo fajne potwierdzenie mojej teorii, że one właśnie, te koniki są na podstawie tych właśnie fae stworzone. No super, super, powiem Wam. Zobaczmy teraz drugiego. To była Chemera. To jest Chemera. Czy ten drugi też będzie miał taki spleciony kołtunik? Zaraz zobaczymy. Tutaj tak niedobrze, nie bardzo widać, bo jest dosyć ciemny, ale powiem Wam tak, no ten koń wydaje mi się bardziej spójny graficznie. Słuchajcie, no ten róż pasuje do tego różu i tutaj, no to jest jakieś takie bardziej spójne różowe. Tutaj są grzybki w ogonie i w grzywie. No jest to dla mnie w moim odczuciu bardziej spójne i zdecydowanie, no wydaje mi się, że jest to ładniejszy koń. No i nie jest to kasztan. Nie jest to kasztan, co też jest wielkim, wielkim plusem. I ja się z tego powodu bardzo cieszę. I zdecydowanie będzie to mój ulubiony koń z tych dwóch magiczniaków. Jeszcze zobaczę tą grzywę, ale nie, ten, zobaczcie, ten koń już nie ma tego kołtunu na grzywie. Ale fajnie, słuchajcie, bardzo fajnie, że dodali ten kołtun, taką małą, drobną zagwozdkę, tak, żeby tutaj podpowiedzieć, o co chodzi z tymi końmi. I jak ja je zobaczyłam, dużo osób nie zrozumiało, słuchajcie, zamysłu tutaj widzę twórców. No niestety, moi drodzy, no trzeba się troszeczkę oczytać i troszeczkę poznać świata i różnych rzeczy, żeby niektóre rzeczy zrozumieć. Jak ja zobaczyłam za pierwszym razem te konie, to byłam zachwycona, bo bardzo lubię legendy o wróżkach i fae. I jak to zobaczyłam, to powiedziałam, no kurczę, jak super. I powiem Wam, że jestem zachwycona przynajmniej tym koniem. Ten koń jest zarąbisty i bardzo, bardzo mi się podoba. Dobrze, żeby nie przedłużać, kupujemy go. Kupujemy. Jakby go nazwać? Jakby go nazwać? Wrócę do Was, jak tylko wymyślę imię dla tego konia. <laughs> I witajcie z powrotem. Słuchajcie, postanowiłam tego konika nazwać Fairy Eclipse. I myślę, że bardzo dobrze pasuje to imię do niego. Drugi konik również zacznie imię od Fairy, ale już wiem, jak będzie miał też na imię. I teraz bierzemy. Na pewno chcesz kupić tego konia? Tak, chcę kupić tego konia. I proszę bardzo, oto mój nowy, nowy, nowy konik Fae. <laughs> Elficki można by powiedzieć nawet. Wróżkowy. <laughs> Dobrze, wysyłamy go do stajni i kupujemy teraz drugiego konia. Drugiego konia i ten konik, moi drodzy, będzie miał na imię również Fairy. Proszę bardzo, Fairy, ale Fall, czyli jesień. Fairy Fall. Proszę bardzo. I kupujemy drugiego konia. Tak, czy chcę kupić tego konia? Tak, i od razu wysyłamy go do stajni. I teraz, moi drodzy, przyjrzyjmy się tym zwierzakom. Czy ja chcę kupić tego zwierzaka aż za 300? Zobaczcie, one tak wyglądają. Czy ja chcę kupić te zwierzaki? Czy ja je chcę kupić? I powiem wam, że chyba kupię.
A kupię. Jestem kolekcjonerką i kupię. Jednocześnie będę mogła Wam pokazać, jak one wyglądają. Nie, to nie to chcę. Chcę to, proszę bardzo. Kupujemy. Dobra, i jedziemy teraz do stajni. Jedziemy teraz do stajni po nasze wróżkowe konie. No po prostu ja jestem nimi zachwycona samym pomysłem na to, żeby zrobić takie właśnie wróżkowe konie. Przypominam Wam to, że one tak troszeczkę mrocznie wyglądają, nie wyglądają tak wesoło. To bardzo dobrze się wpisuje w ogóle w legendy o wróżkach, fae, tak? Bo one wcale nie są takie fajne i przyjemne stworzonka. One są złośliwe, wredne i to do nich pasuje. Naprawdę te konie do nich pasują, do tych legend ogólnie. Dobrze, wiecie co? Podmienimy sobie te konie, żeby one sobie tutaj obok siebie stały i ja już na nie wsiadam. Ja już na nie wsiadam. Zobaczymy, co tu my mamy. Nie no, ten mi się bardzo podoba. Ten mi się bardzo podoba. To jest z tego, co widzę, no na bank to jest podstawką były haflingery. I to bardzo dobrze widać. Słuchajcie, dzisiaj po wrzuceniu tego filmiku mam zamiar, słuchajcie, odpalić live'a i zapraszam Was, będziecie wybierać dla mnie konika, którego będę trenować, a jednocześnie zobaczę, który z tych koni Wam się bardziej podoba. Jak dla mnie ładniejszy jest ten właśnie ciemny, on bardzo dobrze się wpisuje w taki nastrój tych fae. No, ja wiem, że ja ciągle o tych fae mówię i wróżkach, ale akurat jestem po lekturze, słuchajcie, Okrutnego Księcia, gdzie to właśnie Okrutny Książę, ta powieść, w sumie to trylogię całą przeczytałam, słuchajcie, Okrutnego Księcia i cała ta powieść właśnie ma miejsce w magicznej krainie wróżek fae. I no po prostu idealnie się wstrzelili w SSO z tymi końmi, żeby je stworzyć. Moje podejrzenia właśnie potwierdził ten kołtun, który tutaj zrobili w sierści, w sumie w grzywie, tak, tego jednego z tych koni, także no kurczę blade, ale genialnie, genialnie naprawdę. Bardzo mi się podobają. Będziemy oczywiście sprawdzać na moim ulubionym koniku wszystkie chody. Teraz pojedziemy i sobie zobaczymy te chody. Zobaczmy, jak one wyglądają.
Tak, przede wszystkim ten koń wygląda w ten sposób w wersji niemagicznej. Ja miałam nadzieję, słuchajcie, że to będzie kary koń i na różnych trailerach to wyglądało, jakby on był kary. Ale z tego, co widzę, no to jest taki no, ciemne coś. Ciemne coś, nie wiem, ciężko mi to określić. Nie wiem, czy to tylko u mnie tak na komputerze ten kolor zmienił się, czy u Was też się rozjaśnił, taki wpada w bardziej taki brąz. A może to jest spłowiały kary deresz? No nie wiem, <laughs> nie wiem szczerze powiedziawszy. Okaże się. I tak wygląda, słuchajcie, w kłusie. Spójrzmy, jak on wygląda w galopie. To są, słuchajcie, animacje zdecydowanie wszystko haflingerów. Więc nie ma tu żadnych niespodzianek. Nie ma, jak widzicie, żadnej dodatkowej animacji. Próbuję teraz wywołać jakąś animację związaną z chodem, ale również nie ma. I tak wygląda, słuchajcie, nasz ten, no mój przynajmniej ulubiony kucyk, konik, jak kto woli. I teraz sprawdźmy tego drugiego, jak on się prezentuje w wersji magicznej i niemagicznej. Zaraz zobaczymy Fairy Fall, jak on wygląda. No kurczę, naprawdę jestem strasznie podjarana. Szkoda, że nie mogłam, słuchajcie, nadać tym konikom imion właśnie z tej książki, którą czytam. Czytałam, tak, właśnie, Okrutny Książę. Jak sama nazwa wskazuje, Okrutny Książę to jest książę oczywiście elfów, tak, właśnie, bo one są, tak jak wam mówiłam, takie właśnie bardzo okrutne, wredne, złośliwe, ale przy tym bardzo inteligentne. Także, no i nie mogą kłamać. To jest bardzo ciekawe. One mają właśnie bardzo taką pokrętną logikę i to mi się bardzo, ale to bardzo podoba w tych fae, tak, że ach, no fajne, fajne są. I te konie no po prostu się do tego odnoszą, do tego akurat na czasie jest, bardzo na czasie to wszystko jest. Powiem wam, że wersja niemagiczna konia jednak bardziej mi się podoba na tym. Magiczna, no jest okropna. Powiem wam, że ten róż wszystko, wszystko psuje.
Może nie okropna, ale gdyby nie ten róż, to by była bardzo ładna. Ale z powodu tego różu tutaj, no to troszeczkę psuje dla mnie cały urok, ale wersja niemagiczna jest bardzo, ale to bardzo ładna. Natomiast drugi koń podoba bardziej mi się w wersji właśnie magicznej, więc myślę, że na tamtym koniku będę częściej jeździć w wersji magicznej. I to by było na tyle, moi drodzy. Zapraszam, słuchajcie, na live'a dzisiejszego i do zobaczenia. Pa, pa!